Slub od pierwszego wejrzenia wróci jesienia T V N. Stacja musiała powtórzyć nagrania. Slub od pierwszego wejrzenia przez pewien czas był dość popularnym programem. W show poznalo się kilka par, które do dzisiaj wioda całkiem udane rodzinne zycie. Tymi szczesliwcami jest Anita Szydlowska i Adrian Szymaniak, Agnieszka Lyczakowska i Wojciech Janik czy Aneta i Robert Zuchowscy. Niestety w programie znacznie więcej jest konfliktów i dram niż szczęśliwych chwil. Bohaterowie, których polaczono w pary w ostatnim sezonie, prawie od początku byli ze sobą skonfliktowani i zdaniem widzów kompletnie do siebie nie pasowali. Ósma edycja programu zakończyła się fiaskiem. Dodatkowo z udziału w programie zrezygnowali ekspertki. Karolina Tuchalska-Siermińska i Magdalena Chorzewska zdecydowali się na zakończenie współpracy. Chorzewska po sześciu edycjach odeszła z formatu. Były to ostatnie dwie ekspertki. Bo z psychologiem Rafałem Olszakiem produkcja musiała rozstać się tuż przed emisją sezonu. W uzgodnieniu z T V N zakończyliśmy współpracę z panem Rafałem Olszakiem, przekazała wówczas produkująca program firma Ilgry. Poszło o skandaliczne wpisy eksperta, który w swoich mediach społecznościowych krytykował kobiety. Program musiał być przemontowywany, tak by usunąć wszystkie wypowiedzi Olszaka z odcinków. Skandal gonił skandal. Stacja choć latem ogłosiła nabór do programu, to postanowiła zawiesić produkcję dziewiątego sezonu Slubu od pierwszego wejrzenia. Widzowie zamiast tego formatu mogli oglądać show Nastolatki Żadza Kasa. To jest bardzo angażujący format, który wymaga stosownego podejścia i namysłu. Bo dotykamy istotnego dla ludzi tematu. Nie prezentujemy tam tylko wesołych randek. Dlatego nie chcemy traktować emocji wywoływanych w tym programie lekka ręka, wyjaśniała zmiany w ramówce Lidia Kazan, szefowa T V N. Slub od pierwszego wejrzenia ma trafić do jesiennej ramówki, dowiedział się portal Wirtualne Media kropka P L. Podobno opóźnienie takie wynika z faktu, że konieczne było powtórzenie nagrań do slubu. Stacja nie wyjaśniła przyczyny. Czy znowu chodzi o którego z ekspertów, czy może który z bohaterów wycofał się z programu.